Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale, na Kreatywny Świat Alicji. Przed tym jak pokażę Wam moją nową pracę, chcę Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji zbliżających się świąt wielkanocnych, dlatego też życzę Wam wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, dużo szczęścia, smacznego jajka oraz mile spędzonego czasu w gronie rodzinnym. I bardzo Wam oczywiście, jak zawsze, chcę podziękować za Wasze wszystkie komentarze, które od Was dostaję. Naprawdę jest mi bardzo, bardzo miło z tego powodu. Bardzo mi jest miło jej czytać i bardzo serdecznie Was pozdrawiam. A teraz już przejdę powoli do mojej pracy. To może zacznę od koszyczka. Koszyczek już był wcześniej wykorzystany do kwiatuszków, no które niestety już się zepsuły, więc teraz posłużył mi do zrobienia stroika wielkanocnego. Tutaj na tym koszyczku umieściłam już takie gotowe elementy z kurkami i były do nich jeszcze dodane takie, widzicie, ładne pomarańczowo-żółte wstążeczki. Pod spodem w koszyczku jest umieszczona gąbka florystyczna, w którą mogłam wbijać te poszczególne elementy, które tu widzicie. Na górze dodałam taką sztuczną trawkę, tak zwany sizal, który wydaje mi się, że idealnie się tutaj wpasował, nadał lekkości, takiego powiewu wiosny w tej mojej pracy. Dodałam również te malutkie białe kwiatuszki, tak zwane sweethearty. Kolejny element to tutaj widzicie taki zwyczajny kamień, no który po prostu podczas spaceru wzięłam sobie, akurat mi się tutaj nadał do tej pracy. I podczas spaceru też, wiadomo, jeszcze nazbierałam sobie takich zwyczajnych gałązek. No to one też idealnie się tutaj wpasowały w tą kompozycję. Tutaj, jak widzicie, też jeszcze jest taki fajny zajączek. To jest już też gotowy element dodany do tej pracy. Kolejną rzeczą są te plastikowe gałązki i powiem Wam, że one były akurat kupywane w Ikei. To była roślinka w doniczce, która była już kupowana z myślą o tym, że przydadzą mi się te gałązki w różnych pracach i tutaj mogłam je spokojnie wykorzystać. Dodane są tu jeszcze bazie, już Wam wcześniej pokazywałam i one są z tej firmy.
Aha, i jeszcze widzicie tutaj kolejny element, te jajeczka przepiórcze. Pokazywałam Wam wcześniej w zakupach, że jedno jajeczko było zbite. No i to jest właśnie to jajeczko. I już je wykorzystałam w mojej pracy, ponieważ znalazłam takiego małego, słodkiego kurczaczka, który mi się tu wpasował w to jajeczko, wypełnił je i wydaje mi się, że tak ładnie to wszystko tutaj wygląda. I tak prezentuje się mój wielkanocny koszyczek. Ja Was bardzo zachęcam do tego, żebyście sami stworzyli swoje własne koszyczki, wianuszki wielkanocne i zapraszam Was, żebyście się podzielili swoją pracą na moim Facebooku. Tam na dole prześlę Wam linka do niego. Będzie mi bardzo miło zobaczyć Wasze prace, jakie tworzycie, jakie fajne macie kompozycje. I bardzo Was serdecznie zapraszam do subskrybowania mojego kanału, żebyście byli zawsze na bieżąco z każdym nowym filmikiem. I oczywiście pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w następnym filmie.